W cyklu Marta czyta staram się Wam polecać bardzo różnorodne lektury i dzisiaj będą takie książki, do których musiałam zaprosić eksperta, inaczej się nie dało. Co to za książki, przekonacie się już za chwilę. Dziś gość, którego nie będę przedstawiać, przedstawi się sam, a wy zamkniecie oczy, już będziecie <laughs> wiedzieli wszystko. Okej? I obiecuję, że to będzie wszystko na ten temat.
Czy ja muszę powiedzieć to zdanie?
Nie, wystarczy, że się przedstawisz.
Dzień dobry, nazywam się Jarosław Juszkiewicz, jestem dziennikarzem radiowym i lektorem.
I oprócz tego rzecznikiem Planetarium Śląskiego.
Pracuję w Planetarium Śląskim, z którym jestem związany od dwudziestu lat.
<laughs> To dlaczego Cię zaprosiłam, musimy wyjaśnić, bo nie wszyscy wiedzą, że na Facebooku polecasz książki, które wydają się być bardzo hermetycznymi tytułami, ale chyba są dla wszystkich.
Znaczy, ja myślę, że dużo fajnych rzeczy urodziło się w czasie pandemii, wbrew pozorom, bo zostaliśmy zmuszeni do zrobienia rzeczy, których by się nam albo nie chciało zrobić, albo byśmy tak długo debatowali nad pomysłem, ażby się rozmył.
Mhm. I mieliśmy czas na to.
I mieliśmy na to czas i tak powstały dwa cykle w planetarium.
Mhm.
Pierwszy to jest Niebo z balkonu, który robi Krzysiek Dwornik i opisuje, co można zobaczyć na niebie, a ja zaproponowałem z kolei Kosmos z kanapy, czyli teksty, które pisałem tak naprawdę od dziesięciu czy piętnastu lat, gdzieś one trafiały do szuflady albo na mojego bloga w internecie, a dotyczyły książek związanych z astronautyką tak naprawdę i trochę z astronomią, ale bardziej z astronautyką, bo ja w planetarium się akurat tym zajmuję, czyli historią astronautyki.
Mhm.
A jestem posiadaczem sporej biblioteki i pomyślałem, że podzielę się recenzjami tych książek.
Widzę po reakcjach, że jest duże zainteresowanie, ale myślisz, że, że właśnie każdy może, tak jak ja, miałam truje z fizyki, truje z chemii, przedmioty ścisłe nigdy nie były moją domeną.
Podajmy sobie ręce w takim razie, Marta.
No pięknie! <laughs> Czyli jest dla mnie jeszcze szansa i powinnam sięgnąć po takie książki.
Spokojnie. Oczywiście, że tak. To znaczy, ja mam taką prostą zasadę, ona nie jest dobra.
Mhm.
Jeżeli to zobaczą moi szefowie w planetarium, to na pewno się oburzą, ale biorę książkę i nie, nie, nie.
I czytasz zakończenie? <laughs>
Kartkuję i patrzę, czy jest dużo wzorów fizycznych. Jeżeli nie ma, to znaczy, że mogę do tego podejść i zrozumiem. To straszne jest, co mówię.
Jakże bliska mi ta zasada. <laughs>
To straszne, co mówię, ale w przypadku astronautyki nie jest tak, bo jesteś też dziennikarką, więc masz wyobraźnię.
Mhm. Mhm.
Bardzo wiele rzeczy można ogarnąć wyobraźnią, także w astronomii. I, i to wystarcza. Te książki mogą być zwyczajnie ciekawe, tym bardziej, że historia astronautyki ma tyle zwrotów akcji, tyle dramatycznych momentów, tyle pięknych chwil, że ona sama się broni.
A jak to jest? Byłeś zawsze molem książkowym, czy dopiero ten temat cię wciągnął?
Książki czytałem od zawsze. Pokaż tę książkę, którą tu widzisz. To jest książka, której ja nie czytałem, a czytał mi ją mój brat do poduszki. To jest absolutna, nie jest przerażająca, to jest Eugeniusz Rybka i astronomia ogólna.
Przerażające. <laughs>
Oczywiście nie przebrnąłem przez całą, ale tam jest gdzieś rozdział o planetach Układu Słonecznego.
No, fotometria fotoelektryczna, no.
No akurat tak ci się trafiło.
Ale najfajniejsze jest to, tak, są, są też opisy planet Układu Słonecznego i gdzieś tam jest Pluton.
Powierzchnia Księżyca, no to wygląda zachęcająco. Mhm.
Nie zrobiłem zakładek, przepraszam, ale nie, niesamowite jest to, proszę, jesteś blisko, nie, to jest widmo.
Spokojnie, meteoryty.
No, tu są, tu są wzory, tak.
To są...
Wtedy jeszcze nie stosowałem tej zasady.
Tak.
Proszę, Mars i Księżyce, czyli możesz przejść dalej, planetoidy, zjawiska komet.
Fizyka planet i... O. No to bym przeczytała.
Proszę, możliwość podróży międzyplanetarnych. I wtedy profesor Rybka mógł jedynie snuć przypuszczenie, jak może wyglądać Pluton.
Mhm.
A my dożyliśmy czasów, kiedy sonda New Horizons minęła Plutona z odległości kilkunastu tysięcy kilometrów, czyli bardzo, bardzo bliska, zrobiła zdjęcia. I to jest niesamowite. Jako dziecko sięgasz do czegoś takiego, w tym czasie sonda pokonuje ileś tam milionów kilometrów i proszę, to daje do myślenia. Nie wiem, z którego roku jest to wydanie.
Już sprawdzimy.
W roku tysiąc dziewięćset, to jest siedemdziesiąty piąty, no to zobacz.
siedemdziesiąty piąty.
Dwa lata później, w siedemdziesiątym siódmym roku wystrzelono Voyagery. I Voyager dwa minął granicę Układu Słonecznego już wiele lat temu i jest najdalej i najszybciej poruszającym się obiektem, który kiedyś stworzył człowiek. A zobacz, ile w tym czasie się wydarzyło na Ziemi. To jest coś, co mnie kręci w tych książkach.
No to już słyszę. A od czego się u ciebie zaczęło? Znaczy od tej książki tak, ale samo czytanie książek, jakbyś tak miał wspom- wspomnieć, to...
W ogóle czytanie? Od dzieciństwa. Ja nie pamiętam, kiedy to się zaczęło, bo od zawsze miałem, dość wcześnie zacząłem czytać, miałem może pięć, może sześć lat, kiedy już w miarę płynnie czytałem i nie wyobrażałem sobie zaśnięcia bez książki.
Mhm.
I tak to zostało do dziś. To znaczy książka jest dla mnie ide- idealnym usypiaczem.
Mhm.
I to mnie...
<laughs> Jak to brzmi pięknie.
To...
<laughs>
<laughs> Ale na pewno, Marta, zauważyłaś, że są książki, y, które czytasz i od razu odpadasz, a są takie, że po prostu musisz przeczytać z nimi całą noc.
Tak. Nieważne, czy czwarta, czy piąta rano i, i tak się czyta.
No właśnie, z astronautycznymi jest różnie, ale to, że zasypiasz przy książce, nie oznacza, że musi być nudna. Może być ciekawa i na przykład sobie doczytasz w ciągu dnia.
Tak.
Ale nie zaśniesz przy YouTubie, czy trudno się zasypia przy YouTubie czy Netflixie, ale przy książce zawsze.
Mhm.
Więc nie wyobrażam sobie przynajmniej kilku stron przeczytania. A poza tym książki astronautyczne jeszcze w moim przypadku miały ten dodatkowy, taką wartość dodaną, że sporo ich kupowałem w języku angielskim. To dla mnie była świetna szkoła języka angielskiego i do tej pory ukazują się rzeczy w języku angielskim, które w języku polskim się nie ukażą.
Mhm.
No bo wydawcy potrafią liczyć pieniądze. Nie dość, że astronautyka to jest nisza, to na dodatek książki na przykład wyszła świetna antologia, którą zresztą opisywałem w cyklu, czyli Eksploracja Układu Słonecznego przez sondy kosmiczne. I tam jest dokładnie każdy szczegół opisany.
Mhm.
I to jest piękne, jak możesz wejść w te szczegóły.
To twoja ulubiona książka w ogóle.
W ogóle. Solaris, Stanisław Lem. I to nie jest, to nie jest, to nie jest ulubiony, to nie jest ulubiona książka samego Stanisława Lema, który dość krytycznie się o niej wyrażał.
Tak podejrzewałam, że to... <laughs> Mhm.
Natomiast to jest jedna z tych książek, pewnie też takie masz, do których wracam często. Z reguły co roku wracam na Solaris.
Mhm.
I najfajniejsze jest to, że ja za każdym razem inaczej widzę stację Solaris unoszącą się nad tym oceanem. Inne rzeczy są dla mnie ważne w tej książce w różnych latach.
Mhm.
Pamiętam, wątek miłosny z Solaris eksploatowałem na pięćdziesiąt różnych sposobów. Teraz się zafascynowałem tym, co czytelnicy często, chociaż się nie przyznają, pomijają Solaris, czyli opisy tych solaryjskich tworów.
Tak, no jest to takie, jak się pierwszy raz obcuje i nie jest się wyrobionym czytelnikiem, to, to no...
Taka stara baśń, nie? Że przylatujesz, okej, fajny opis, okej, ale dalej.
<laughs>
Natomiast teraz się tym delektuję. Do Lema trzeba dorosnąć po prostu.
Tak, no ale tutaj też właśnie jest to, co ja nazywam takim bezwiednym czytaniem, czyli czytasz, czytasz, ale w pewnym momencie nawet nie jesteś pewien, czy to już przeczytałeś, czy możesz do tego wrócić.
Tak, no coś, coś w tym jest. Inne książki niekosmiczne. Całego Kapuścińskiego pochłonąłem.
Mhm. No to jest klasyka.
To jest klasyka. Trochę mi potem zepsuła książka o Kapuścińskim, Kapuścińskiego.
To właśnie to jest ta, ten problem, że jak się przeczyta tę książkę, to się później mimowolnie gdzieś tam porównuje te rzeczy i zaczyna się patrzeć.
Mhm. Ale warsztat jest po prostu genialny. Warsztat jest genialny.
I tego się nie da zepsuć żadną książką.
Odkryciem ostatnich lat jest dla mnie Szczepan Twardoch, który nie jest łatwy, nie jest pewnie też przyjemny. Gra na takich nutach, które czasami mnie gdzieś głęboko poruszają, ale może dobrze, może, może pisarz powinien, powinien tak tworzyć.
Mhm.
Lubię wracać do książek tak w ogóle.
To ta książka, którą trzymasz w ręku, jest jedną z tych, do, których, do których wracasz.
Ach, Apollo trzynaście.
A do rybki wracasz jeszcze?
Y-
Czy już nie?
Już trochę nie.
<laughs> Czy jest sentyment? O.
Jest sentyment po prostu. Apollo trzynaście to jest książka, na podstawie której powstał film.
Sczytana.
Czytana, drodzy Państwo, ja szanuję książki, po prostu pożyczyłem ją koledze, który ma papugę i papuga <laughs> okazała się żarłoczna.
<laughs> I papuga nie szanuje książek.
To jest książka w świetnym tłumaczeniu, bo tę książkę napisał Jim Lovell i Jeffrey Kluger.
Mhm.
Jim Lovell, czyli dowódca misji Apollo trzynaście, wcześniej w Apollo osiem. Człowiek, który nigdy nie wylądował na Księżycu, ale w świetnym tłumaczeniu Piotrka Cholewy.
Mhm.
Piotrek Cholewa to w ogóle człowiek, instytucja, bo Piotr też tłumaczył całego Terry'ego Pratchetta na język polski, co jest naprawdę dużym wyzwaniem. I to jest książka, na podstawie której powstał film. To jest ważne.
Mhm.
Książka nie została napisana na podstawie filmu i czyta się ją świetnie i od tego tak naprawdę zaczęła się moja fascynacja astronautyką. Potem była książka, która, którą można jeszcze dostać w antykwariatach, ale nie jest łatwa do dostania. To jest Marek Jarosiński i Krzyk w kosmosie. Marek Jarosiński pierwszy zebrał doniesienia o różnych dramatycznych sytuacjach, które miały miejsce w kosmosie.
Mhm.
Ona już jest no, nieaktualna, bo została napisana po, przed katastrofą Kolumbii.
Mhm.
Natomiast te dwie książki i Apollo trzynaście i Marek Jarosiński spowodowały, że radiowo, jako dziennikarz zacząłem się interesować astronautyką. No i potem to już poszło lawinowo.
Polecasz te książki jako taki start, na przykład dla mnie, osoby, no, która...
Świetnie, mogę ci ją pożyczyć. Masz kota, więc zakładam, że nie masz papugi.
<laughs> Nie, nie mam papugi, mam kota. Kot nie interesuje się aż tak <laughs> książkami.
Także bardzo chętnie ci ją pożyczę, bo to jest dobry, dobry początek do tego, żeby się tym zainteresować.
Bardzo.
Z okazji pięćdziesiątej rocznicy lądowania na Księżycu, którą mieliśmy w zeszłym roku, wyszło dużo fajnych pozycji.
Mhm. Takich wspominkowych zauważyłam, że był taki moment, że wszyscy o tym pisali.
Tak.
Był taki boom.
Tak. Jest świetna książka Moondust, czyli Księżycowy pył.
Mhm.
Nie pomnę teraz autora, pisałem też jej recenzję, który poszedł bardzo fajnym śladem, a mianowicie śladem astronautów z misji Apollo.
Mhm.
Sprawdził, co się stało z tymi ludźmi. Przeprowadził z nimi wywiady.
Bo to jest bardzo ciekawe, co się z nimi działo, ale to jest chyba temat na osobne, osobną rozmowę, to, to jak oni to przeżyli.
Tak. Tak. To prawda. Natomiast każdy człowiek, który był na Księżycu, napisał książkę i warto je czytać, bo one pokazują tematy z różnych stron.
Mhm.
Tak samo jak Dave Scott z Apollo piętnaście i Aleksiej Leonow, czyli ludzie, którzy byli po dwóch stronach żelaznej kurtyny, napisali swoje życiowe historie właśnie ze swoich perspektyw. I to jest ciekawe też.
Po czym poznać dobrą książkę? Bo raz można zajrzeć na twojego Facebooka, jeżeli chodzi o, o taką tematykę, ale mówiłeś już, że szukasz, czy jest dużo wzorów, a jest jakiś taki, no, że patrzysz na przykład, nie wiem, na okładkę, na blurba i już wiesz, nie.
Mhm. Nie, nie, nie oceniam po tym. Nie oceniam po tym. Te opisy, które się z tyłu pojawiają, też nie zawsze są adekwatne.
Bestseller New York Timesa, <laughs> moje ulubione.
Tak. Zapowiada się świetnie. New York Times Observer na przykład. Robię oczywiście research w internecie i im więcej jest opinii, tym one są bardziej miarodajne.
Mhm.
I to dotyczy wszystkich książek, nie tylko o tematyce kosmicznej, no bo na przykład czytam Stephena Kinga i, i, i wiem, który, który, którą, która książka jest fajna, która nie. Przypomniała mi się scena z Family Guy'a. Nie wiem, czy znasz tę kreskówkę, pewnie jest, jest scena, w której Brian, czyli pies, przejeżdża człowieka i mówi: oh my god, Stephen King.
Znam, oczywiście.
Mówi: no, Kuntz, więc przejechał go jeszcze raz. <laughs> Także e, <laughs> poza tym zwariowałbym, gdybym czytał tylko o kosmosie. E, książka musi mnie wciągnąć. E, słyszałem, że wydawcy mają taką metodę, że czytają pierwsze dwadzieścia stron, jeżeli ich nie wciągnie, to...
Tak, znam też to.
Ja nie wiem, czy to jest dobra metoda.
Ja też nie wiem, bo niektóre się bardzo długo rozkręcają i mam...
Faulkner by nic nie opublikował, tak?
To już w ogóle. Znam też taką metodę, że pierwsze i ostatnie zdanie, ale to też...
W kryminałach się bardzo sprawdza.
<laughs> Kiedyś tak robiłam, że czytałam ostatnich dziesięć stron, bo nie interesowało mnie co, tylko jak do tego doszło.
<laughs> Jak poznać dobrą książkę? Chyba mam wyczucie stylu. Musi mnie wciągnąć styl.
Mhm.
E, Musi być w tym wszystkim jakaś opowieść i jakaś tajemnica.
Mhm.
Najfajniejsze w książkach o kosmosie jest to, i astronautyce, że one opisują tak naprawdę po raz dziesiąty czytasz o tej samej rzeczy, ale widziana z różnej perspektywy jest fajna.
No właśnie. A dla ciebie to już nie jest niebezpieczne, no bo jednak jesteś dziennikarzem naukowym, czytasz o tym, no siłą rzeczy z, z, po, z powodu swojej pracy też gdzieś tam cały czas masz z tym styczność.
Mhm.
Są takie momenty, że już właściwie mielisz ten sam temat i... i...
Nie, bo to mnie ciągle kręci. To jest aż niezdrowe, ale jest w tym coś fajnego, bo ciągle dowiadujesz się nowych rzeczy.
Mhm.
To jest trochę tak jak z Solarisem, bo w książce właśnie o poznawaniu Układu Słonecznego wyczytałem no, przepiękną historię, której nie znalazłem w żadnej innej książce. To była historia odkrycia gejzerów na Księżycu Jowisza Io. Otóż, otóż leciał sobie Voyager, który wpadł w strefę promieniowania tak silną, że rozstroiła mu zegar.
Mhm.
I w związku z tym, że zegar nie chodził dobrze, to fotografował pusty kosmos. Różnica czasu jest taka, że nie można tego było ręcznie przestawić. I wyobraź sobie, że w ostatniej chwili zupełnie przypadkowo zrobił zdjęcie Księżyca Io, już oddalając się od Jowisza. I zupełnie przypadkowo jakaś doktorantka, przeglądając te nieudane zdjęcia, zobaczyła zdjęcie Io, mówi, ale co to jest? Czy to jest na kliszy jakiś, jakiś brudek, paproszek?
Paproszek. <laughs>
Nie, to jest chyba gejzer. W tę samą stronę leciała druga sonda, którą już przygotowano na to, żeby zrobiła dobrze zdjęcia i w ten sposób odkryto jedną z najbardziej niesamowitych rzeczy w Układzie Słonecznym, czyli gejzery na Io.
Mhm. Przypadkiem można też odkryć niesamowite książki. Masz tak, że wchodzisz do księgarni i właściwie nie spodziewasz się, a czasami wpadnie ci w ręce, albo do antykwariatu.
Zaskoczę cię, Marta. Ja jestem kindlowcem. Jestem kindlowcem, ale dlaczego?
O najgorzej! <laughs> Bo nie można powąchać, nie można poczuć.
Od wielu, od wielu lat. Błagam cię. No, no pachnie.
Ja uwielbiam wąchać książki.
Pachnie. Rzeczywiście pachnie.
No, no.
Ale to jest... Czy dlatego warto rezygnować z wygody? Możliwości czytania w łóżku, kiedy współmałżonek już zaśnie, bez kręcenia nosem, za światło. E...
No trochę tak, ale...
Poza tym nie jestem już najmłodszy i bez okularów tego tekstu, no nie przeczytałbym, ale bym się męczył. Natomiast w Kindlu mogę sobie, czy w jakimkolwiek innym czytniku, żeby nie robić im reklamy, yy, powiększyć. Są książki fachowe, które nie wychodzą w wersji elektronicznej i o nich właśnie mówiłem, ale Solaris od lat już, już wracam, więc nie pytaj mnie, jak to jest, jak się wchodzi do księgarni.
Mhm.
Ja mam złe <laughs> doświadczenia, bo jak ostatnio wchodzę do księgarni, to tak. Monopoly...
Pani nie umie nie napisać nazwiska twojego pisarza. <laughs>
Ech, nie dochodzimy do tego poziomu jeszcze. Masz na przykład, musisz się przebić przez artykuły kuchenne, potem przez gry planszowe,
Tak. Stoisko z kawą.
stoisko z kawą, więc nie, ja z reguły książki kupuję przez internet, kierując się recenzjami i, i przeglądając księgarnię internetową.
<laughs> Mhm.
Jeżeli chcecie się kierować recenzjami, zapraszamy na Facebooka Planetarium. Tam recenzje książek, po które założę się, że większość z Was normalnie nie sięgnęłaby, ale jak Jarek je opisze.
Przepraszam, niektóre są dość, dosyć obszerne. Jak zauważyliście, potrafię długo o tym mówić, więc no
Ale to tym lepiej, bo mnie na przykład fascynują i ja je zawsze czytam do końca.
tak?
Tak.
To się bardzo cieszę. To, to, to...
Tak. Mimo że jak rozwinę, to sobie myślę, jejku. <laughs>
Wiesz, że mi się skończyły zapasy sprzed lat, już teraz muszę pisać na bieżąco.
No to tym bardziej polecamy bardzo serdecznie, a ja dziękuję za to, że zechciałeś opowiedzieć o swojej pasji.
Bardzo miło, dziękuję.
Do zobaczenia.